Rosja ma najlepszy system obrony powietrznej na świecie. Tak skuteczny, że ukraińskie drony zniszczyły czterdzieści rosyjskich myśliwców w jeden dzień.
Ukraina w ramach operacji Pajęczyna twierdzi, że przeprowadziła ponad sto ataków dronami na rosyjskie cele wojskowe. Media nazwały to śmiałym posunięciem. Był to niezwykły, bezprecedensowy atak na Rosję.
Jednej pamiętajcie, mówimy tu tylko o jednej operacji. Ukraina wielokrotnie uderzała na terytorium Rosji, w niektórych przypadkach niszcząc sam system S czterysta. Obecnie, gdy wielu bagatelizuje możliwości S czterysta, rzeczywistość przedstawia się odmiennie. Turcja, choć należy do NATO, kupiła ten sam system od Rosji. Nawet Chiny i Indie wdrożyły systemy S czterysta. Więc jeśli rosyjskie systemy obrony powietrznej są tak potężne, to jak Ukraina zdołała ich pokonać na ich własnym polu? Historia zaczyna się od konfliktu między Rosją a Ukrainą. Pociski, drony, samoloty i każda broń, jaką można sobie wyobrazić, były używane. Czasami wydawało się, że Rosja wygrywa. Innym razem Ukraina sprawiała, że Rosjanie żałowali każdego kroku. Wojna toczyła się jak wahadło aż do pierwszego czerwca, kiedy wszystko się zmieniło. To był dzień, w którym ukraińska operacja Pajęczyna wstrząsnęła całym światem. Był to ogromny, skoordynowany ukraiński atak ofensywny z użyciem dronów na Rosję. Uderzył w kluczowe rosyjskie bazy lotnicze, takie jak T cztery, i był tak intensywny, że niemal jedna trzecia rosyjskiej floty dalekiego zasięgu oraz sprzęt wojskowy o wartości ponad siedem miliardów dolarów zostały zniszczone w ciągu kilku sekund. Ukraińscy urzędnicy twierdzili, że trafiono ponad czterdzieści rosyjskich samolotów wojskowych, amerykański wywiad potwierdził uszkodzenie około dwudziestu i zniszczenie dziesięciu z nich. Według urzędników w Kijowie nalot zniszczył lub poważnie uszkodził ponad czterdzieści bombowców strategicznych Tu dziewięćdziesiąt pięć, Tu sto sześćdziesiąt i Tu dwadzieścia dwa M trzy, a także samolot wczesnego ostrzegania A pięćdziesiąt. Rosja nie mogła zaprzeczyć zniszczeniom. Samoloty stanęły w ogniu. Lotniska w Murmańsku i Irkucku płonęły przez całą noc. A teraz pytanie, które dręczy analityków wojskowych i obserwatorów geopolitycznych na całym świecie. Jeśli S czterysta jest tak zaawansowany, to jak Ukraina zdołała wielokrotnie niszczyć cele głęboko na terytorium Rosji? Rosja nie polega wyłącznie na systemie S czterysta, posiada wielowarstwową tarczę obrony przeciwlotniczej. S pięćset do zagrożeń poza atmosferą, S trzysta do obrony średniego zasięgu systemy Buk i Pancyr do ochrony taktycznej. Aby zrozumieć, dlaczego rosyjski system obrony zadziałał w Indiach, a zawiódł w Rosji, musimy najpierw pojąć, czym on dokładnie jest. Kiedy ukazujemy rozpad niezwyciężonego systemu Rosji, algorytm YouTube to nieco ukrywa. Jeśli uważasz, że ta historia zasługuje na uwagę, kliknij przycisk lajka i subskrybuj kanał. To pomaga nam przebić się przez ciszę i sprawić, że ludzie zobaczą, co naprawdę dzieje się na polu bitwy. Najważniejszą i najbardziej zaawansowaną bronią w centrum rosyjskiej tarczy powietrznej jest system rakietowy S czterysta Triumf. NATO nazywa go S A dwadzieścia jeden Growler i na papierze jest to jeden z najnowocześniejszych systemów obrony przeciwlotniczej na świecie.
W dwa tysiące siedemnastym roku światowi eksperci Dskę Obrony uznali go za jeden z najlepszych w historii systemów obrony powietrznej. Zgodnie z rosyjską gazetą państwową Prawda, koszt jednego pełnego batalionu, składającego się z około siedmiu do ośmiu wyrzutni, to około dwieście milionów dolarów amerykańskich, ale oto niewygodna prawda. Wszystko, co właśnie opisaliśmy, opierało się na teorii, testach laboratoryjnych, ćwiczeniach wojskowych i starannie przygotowanych pokazach. S czterysta przed dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem nie był sprawdzony w warunkach pełnowymiarowej wojny. Tak, został raz rozmieszczony w grudniu dwa tysiące piętnastego roku, podczas konfliktu w Syrii. Po zestrzeleniu rosyjskiego Su dwadzieścia cztery przez turecki F szesnaście w pobliżu granicy syryjsko-tureckiej, Rosja pośpiesznie przerzuciła baterię S czterysta na lotnisko Heminim w Syrii. Przekaz był jasny – trzymać się z dala od syryjskiej przestrzeni powietrznej. Jednak S czterysta nigdy nie został użyty w praktyce. Nie wystrzelono ani jednej rakiety, nawet ani razu. Był to jedynie dyplomatyczny pokaz siły, mający na celu zastraszenie samolotów NATO i Turcji, a nie ich zestrzelenie. Przez pewien czas ta strategia działała. Świat był pod wrażeniem. Magazyny wojskowe publikowały entuzjastyczne recenzje. Rządy ustawiały się w kolejce i składały zamówienia. Ale bądźmy szczerzy, nikt tak naprawdę nie wiedział, do czego S czterysta jest zdolny w prawdziwej wojnie. Dopóki system nie zostanie przetestowany w chaosie, w czasie rzeczywistym, pod prawdziwym ostrzałem. A kiedy S czterysta w końcu został przetestowany, nie sprostał mitowi. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, gdy Rosja najechała Ukrainę, rozmieściła systemy S czterysta w celu ochrony swoich baz lotniczych, wyrzutni rakiet, centrów dowodzenia i szlaków zaopatrzeniowych po obu stronach granicy rosyjsko-ukraińskiej. System początkowo dobrze spełniał swoje zadanie. dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego dzień po rozpoczęciu pełnoskalowego konfliktu, system S czterysta miał zestrzelić ukraiński myśliwiec Su dwadzieścia siedem nad Kijowem. Wyglądało na to, że S czterysta w końcu się sprawdził, ale wielu przeoczyło, że nie był on jedyną kartą Rosji. Rosja miała także system nowej generacji, S pięćset Prometej. System miał być przyszłościową obroną powietrzną, zdolną zwalczać pociski balistyczne, śledzić broń hipersoniczną i przechwytywać satelity na niskiej orbicie. System przeszedł testy przechwytywania na dużych wysokościach. Ukraiński wywiad potwierdził, że do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku elementy jedynego rosyjskiego pułku S pięćset rozmieszczono na Krymie, aby chronić strategiczny most krymski. Ale tu pojawia się problem. Istnieje tylko jeden aktywny pułk S pięćset, czyli około czterech baterii w sumie. Co gorsza, nie jest on nawet w pełni operacyjny. System wciąż nie ma pełnej integracji rakietowej. Jego pociski przeciwsatelitarne i przechwytujące hipersoniczne nie zostały sprawdzone w realnej walce.
Jednej nadal otrzymuje ulepszenia polowe oraz awaryjne poprawki w trakcie wojny. Więc nawet najnowocześniejsza tarcza Rosji, S pięćset, jest w zasadzie prototypem, a nie prawdziwym obrońcą. Ale nie należy lekceważyć Rosji. Już widzieliśmy, że posiada ona w pełni warstwową sieć obrony powietrznej. S trzysta średniego zasięgu Buk M dwa, Tor M jeden i M dwa do zwalczania nisko lecących samolotów i rakiet manewrujących oraz przenośne systemy krótkiego zasięgu Werba, Igła i Strieła. Jednej nie zapominaj, Rosja to druga najsilniejsza armia na świecie. Biorąc pod uwagę siłę ognia, logicznie rzecz ujmując, Ukraina nie powinna przetrwać nawet miesiąca. Mimo to po ponad tysiąc dwieście dniach od rozpoczęcia wojny wciąż tu jesteśmy. Ukraina nie tylko wciąż się broni, ale zadaje Rosji coraz silniejsze ciosy. Na czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego roku zginęło ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy rosyjskich żołnierzy, prawie dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy całkowitych ofiar, a straty w sprzęcie były druzgocące. Tylko od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Rosja straciła około jeden tysiąc sto czterdzieści dziewięć opancerzonych wozów bojowych, trzy tysiące dziewięćdziesiąt osiem bojowych wozów piechoty, trzysta samobieżnych jednostek artyleryjskich oraz jeden tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć czołgów. Jednej, co jeszcze bardziej godne uwagi, straty sprzętowe Rosji były znacznie wyższe niż Ukrainy, a stosunek strat wynosił od pięć do jeden do dwa do jeden na korzyść Ukrainy. W ataku dronów w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Ukraina przeprowadziła skoordynowaną ofensywę na kluczowe rosyjskie bazy lotnicze. Ukraiński rząd twierdził, że w ciągu jednej nocy zniszczono lub unieruchomiono ponad czterdzieści rosyjskich myśliwców, a zaawansowany technologicznie wielowarstwowy system obrony Rosji nie zdołał ich powstrzymać. Nie powstrzymano nawet jednej fali. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta i brutalna. Nie liczy się ilość figur na planszy, tylko umiejętne ich wykorzystanie we właściwym momencie. Rosja posiada tę technologię, ale oto niewygodna prawda. Większość systemów nie była gotowa, a co gorsza, były niewystarczające. S pięćset. Tylko jeden pułk załogi w trakcie szkolenia. Warianty rakiet niezintegrowane bojowo. S trzysta Buk Tor Werba? To systemy krótkiego i średniego zasięgu do obrony taktycznej lub zwalczania nisko lecących celów, a nie do ochrony rozległych obszarów. A jeden trzy pięć i A dwa trzy pięć Nudol? Zbudowane do obrony przed pociskami nuklearnymi i walki w kosmosie, a nie odpierania roju dronów czy precyzyjnych uderzeń systemów High Mobility Artillery Rocket System, wysokomobilnych artyleryjskich systemów rakietowych.
Więc w rzeczywistości Rosja odpierała większość ataków, używając wyłącznie systemu S czterysta jeden. Tak, S czterysta jest potężny, stworzony do przechwytywania wszystkiego, od dronów po myśliwce i pociski różnego typu. Jednak żaden system nie jest niezawodny. System S czterysta jest zoptymalizowany do zwalczania zagrożeń na dystansie do czterystu kilometrów, ale ma trudności w przypadku wtargnięć z bliskiej odległości, na niskiej wysokości, które często lecą poniżej zasięgu radaru. W tym właśnie specjalizuje się Ukraina. Mówimy tu o dronach First Person View, czyli jednostkach kamikadze sterowanych ręcznie przez operatorów, małych quadkopterach lecących poniżej zasięgu radaru oraz dronach krążących nisko nad ziemią, które są szybkie i trudne do namierzenia. Ukraina zrozumiała te martwe strefy i wykorzystała je z zabójczą precyzją. Brak obrony przeciwlotniczej na niskim pułapie, zintegrowanego systemu dowodzenia oraz informacji o zagrożeniach w czasie rzeczywistym sprawia, że nawet najnowocześniejsze systemy są podatne na ataki. W istocie S czterysta patrzył zbyt daleko, podczas gdy prawdziwe zagrożenie było bardzo blisko. Używając tanich dronów, wyłączali anteny radarowe, przeciążali zestawy czujników, a co najgroźniejsze, ujawniali pozycję S czterysta. Po potwierdzeniu współrzędnych następowały ataki rakietami High Mobility Artillery Rocket System lub Storm Shadow. Bez wsparcia systemów Pancyr lub Tor na bliskim dystansie, zewnętrzna osłona stała się podatna na ataki, a Rosja często nie potrafiła konsekwentnie ich rozmieszczać. Ale to nie był tylko sprzęt, to była także wojna elektroniczna. Siły ukraińskie wspierane przez NATO rzekomo stosowały zaawansowane systemy walki elektronicznej do zakłócania lub mylenia rosyjskich radarów. Nawet potężne jednostki naprowadzające S czterysta nie mogły namierzyć celów podczas zmasowanych ataków dziesiątek dronów, wabików i zakłócaczy uderzających jednocześnie. W efekcie systemy S czterysta na Krymie i w Chersoniu zaczęły być niszczone. W sierpniu i wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego Ukraina precyzyjnie atakowała baterię S czterysta w pobliżu przylądka Tarkut na Krymie za pomocą rojów dronów i pocisków dalekiego zasięgu. Radary, wyrzutnie i pojazdy dowodzenia zostały zniszczone. To był dopiero początek. Do połowy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pojawiły się doniesienia, że około jedna czwarta wszystkich rozmieszczonych systemów S czterysta została zniszczona lub poważnie uszkodzona. dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zniszczono dwa radary systemu S czterysta w okolicy Belbeku i Sewastopola. dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podczas skoordynowanego ataku na Krymie prawdopodobnie zniszczono cztery pełne systemy S czterysta. System S czterysta jest ogromny, stacjonarny i powolny w przemieszczaniu. Po rozlokowaniu staje się stałym celem, szczególnie bez ciągłej zmiany pozycji lub osłony obrony bliskiego zasięgu. Ukraina wykorzystała to, używając zdjęć satelitarnych do monitorowania pozycji, rozpoznania dronami, do wywoływania reakcji radarów oraz przeprowadzając ataki w newralgicznych momentach, gdy systemy były przeładowywane lub przeprogramowywane.
Ukraińskie pociski dwukrotnie uderzały w rosyjskie wyłączone centra dowodzenia i wyrzutnie, powodując znaczne straty strategiczne dla Rosji, co zostało udokumentowane. Krótko mówiąc, S czterysta patrzył zbyt daleko, podczas gdy prawdziwe zagrożenie było bardzo blisko. Ukraina używała systemu Patriot do obrony przed rosyjskimi atakami. Systemy rakietowe Patriot to amerykańska broń ziemia-powietrze, zaprojektowana do przechwytywania i precyzyjnego niszczenia celów. System jest w stanie wykrywać, śledzić i niszczyć myśliwce, pociski manewrujące, balistyczne oraz broń hipersoniczną. W przeciwieństwie do rosyjskiego systemu S czterysta, który tworzy szeroką tarczę powietrzną, Patriot służy do obrony punktowej kluczowych celów, takich jak miasta, bazy lotnicze czy centra dowodzenia, co czyni go idealnym rozwiązaniem dla mniejszego geograficznie kraju, takiego jak Ukraina. System, korzystając z danych z pola walki, śledzenia satelitarnego i informacji wywiadowczych NATO, może ustawić się tak, aby przechwycić zagrożenia w ich końcowej fazie. Jednej to działa. W dwa tysiące dwudziestym trzecim rok amerykańskie systemy Patriot na Ukrainie przechwyciły rosyjski hipersoniczny pocisk Kinżał, rzekomo niemożliwy do zestrzelenia. Jednej na tym polega różnica. Podczas gdy rosyjski S czterysta był rozmieszczony w izolacji, pozostawiony odsłonięty, nieruchomy i bez wsparcia, patrioty Ukrainy działają jako część skoordynowanej, wielowarstwowej sieci, współpracując z systemami takimi jak Norwegian Advanced Surface to Air Missile System, I R I S T, a nawet strategicznymi strefami F A D. Ale to nie powiodłoby się, gdyby Ukraina nie zastosowała idealnej strategii przeciwko Rosji. Bo tu nie chodzi o to, ilu masz żołnierzy, ani ile masz broni. Liczy się to, jak się rozmieszczasz, jak się adaptujesz i jak jesteś gotowy na nieoczekiwane, tak jak Indie przeciwko Pakistanowi. Podsumowując, konflikty indyjsko-pakistański i rosyjsko-ukraiński różnią się zasadniczo. Inna skala, inny czas trwania, inne strategie. Starcie Indii i Pakistanu było intensywną czterodniową konfrontacją, a nie pełnowymiarową wojną. Rosja i Ukraina od ponad tysiąc dwieście dni są uwikłani w brutalną, wieloletnią wojnę. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że zaangażowane są tylko Rosja i Ukraina. Jednak za linią frontu rzeczywistość jest znacznie bardziej skomplikowana. To nie jest tylko wojna regionalna, to pole bitwy zastępczej wojny, gdzie siły zewnętrzne wspierają obie strony, kształtując wyniki z cienia. Rosja nie polega już wyłącznie na własnym przemyśle obronnym. Jej zapasy z czasów sowieckich się kończą. Moskwa zwróciła się do nieoficjalnych sojuszników z powodu przeciążonych linii produkcyjnych. Według Rady Stosunków Międzynarodowych, czyli Rada Stosunków Międzynarodowych, Iran dostarczył Rosji do trzech tysięcy dronów, głównie śmiercionośnego modelu Shahid sto trzydzieści sześć. Rosja pozyskuje od Korei Północnej amunicję, rakiety i pociski artyleryjskie, w tym pociski balistyczne, rzekomo wykorzystywane we wschodniej Ukrainie. Jednej tak, nawet Korea Północna wynajęła swoich żołnierzy Rosji na wojnę w Ukrainie. Chiny wsparły Rosję komponentami podwójnego zastosowania, częściami do dronów, wywiadem satelitarnym oraz prawdopodobnie optyką i elektroniką wojskową do systemów uzbrojenia.
Ale nawet przy wsparciu Iranu, Korei Północnej i Chin, Rosja wciąż ma trudności, ponieważ Ukrainę wspiera NATO oraz same Stany Zjednoczone. To wsparcie jest bezprecedensowe pod względem skali, a nie tylko symboliczne. Do marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Stany Zjednoczone Ameryki udzieliły Ukrainie sześćdziesiąt sześć przecinek dziewięć miliardów dolarów pomocy wojskowej od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i około sześćdziesiąt dziewięć przecinek siedem miliardów dolarów łącznie od początku konfliktu na Krymie w dwa tysiące czternastym roku. Obejmuje to finansowanie, broń, logistykę, wywiad i koordynację działań na polu bitwy w czasie rzeczywistym. Stany Zjednoczone Ameryki wykorzystały prezydenckie wycofanie, nadzwyczajną władzę umożliwiającą przekazywanie broni z aktywnych amerykańskich magazynów wojskowych. Od sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku użyto go pięćdziesiąt pięć razy do wsparcia Ukrainy. Ponad trzydzieści jeden przecinek siedem miliardów dolarów sprzętu z rezerw Departamentu Obrony Stany Zjednoczone Ameryki, w tym precyzyjna broń, drony, systemy obrony powietrznej i sieci łączności. Blisko pięćdziesiąt sojuszniczych i partnerskich państw zaangażowało się we wsparcie Ukrainy, tworząc największą globalną koalicję wojskową od drugiej wojny światowej. Dostarczyli dziesięć systemów artylerii rakietowej dalekiego zasięgu, sto siedemdziesiąt osiem platform artyleryjskich, ponad sto tysięcy sztuk precyzyjnej amunicji, ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy broni przeciwpancernych, trzysta pięćdziesiąt dziewięć czołgów, sześćset dwadzieścia dziewięć pojazdów opancerzonych, osiem tysięcy dwieście czternaście pocisków przeciwlotniczych krótkiego zasięgu oraz osiemdziesiąt osiem śmiercionośnych dronów. A teraz na pole bitwy wkroczył nowy gracz – sztuczna inteligencja. W wystąpieniu T E D Aleksander Wong, współzałożyciel Scale, Sztuczna Inteligencja wyjaśnił, jak sztuczna inteligencja pomogła Ukrainie rzucić wyzwanie militarnej przewadze Rosji, nie liczbą broni, lecz inteligentniejszym prowadzeniem wojny. Jest to przewaga dzięki sztuczna inteligencja, umiejętność przechytrzenia i szybszego dostosowania się do przeciwnika, nawet będąc w mniejszości. Przed wojną matematyka wyglądała kiepsko. Budżet wojskowy Rosji wynosił ponad sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów. Ukraina, budżet sześć miliardów dolarów. Armia rosyjska, około dziewięćset tysięcy żołnierzy. Armia ukraińska, zaledwie dwieście tysięcy. Rosyjskie lotnictwo liczy ponad tysiąc trzysta maszyn, podczas gdy ukraińskie zaledwie sto trzydzieści, ale dzięki wspomaganemu przez sztuczną inteligencję namierzaniu celów, rojom dronów i obrazowaniu w czasie rzeczywistym, Ukraina była w stanie wyrównać szanse. Sztuczna inteligencja błyskawicznie przetwarzała obrazy satelitarne, namierzając ruchy wojsk rosyjskich, magazyny zaopatrzenia i bazy lotnicze. Pociski Javelin, naprowadzane przez dane rozpoznawcze, wspomagane sztuczna inteligencja, trafiały precyzyjnie w cele, czyniąc każdego żołnierza częścią skutecznego zespołu uderzeniowego. Ukraina rzekomo używała dronów o wartości dziesięć tysięcy dolarów, łączących autonomię, sztuczna inteligencja i modułowość.
Każdy dron G O G O L M działa jak statek matka, przenosząc dwa lekkie drony First Person View wyposażone w inteligentny system pilota firmy. Po wypuszczeniu drony First Person View precyzyjnie uderzają w cel, a statek matka wraca do ponownego użycia. Inteligentny system pilota wykorzystuje kamery Light Detection and Ranging i czujniki do autonomicznego lotu, rozpoznawania celów i podejmowania decyzji w czasie rzeczywistym bez użycia Global Positioning System lub stałego udziału człowieka. To pozwala na misje takie jak poszukiwanie i niszczenie, zasadzki na samoloty lub taktyczne krążenie w pobliżu cennych celów. Ukraińskie drony precyzyjnie namierzyły rosyjskie bombowce, uderzając w ich najsłabszy punkt z zabójczą precyzją. Rosja wdrożyła systemy antydronowe, takie jak seria Krasucha, Radon O S E R P W S sześć D oraz system Stupor, aby zakłócać i wykrywać drony oraz chronić S czterysta. Duża liczba ukraińskich dronów wspieranych przez zaawansowane firmy sztuczna inteligencja, zajmujące się obronnością jak Scale sztuczna inteligencja i Palantir, utrudniała rosyjskim systemom antydronowym zakłócanie każdego drona wchodzącego na ich terytorium. A gdy fale rosyjskich dronów lub rakiet zagrażają ukraińskim miastom, te firmy sztuczna inteligencja pomagają ukraińskim systemom obronnym reagować szybciej, wyznaczać lepsze ścieżki przechwytywania i inteligentniej koordynować radary. Ale tak, Ukraina wciąż nie może wygrać tej całej bitwy od razu. Podczas gdy Rosja ma silny krajowy przemysł zbrojeniowy, Ukraina w dużej mierze polega na zagranicznej broni. Zawsze istnieje ograniczenie, ile pomocy możesz otrzymać. Wiele państw, w tym Stany Zjednoczone Ameryki, wspiera Ukrainę, ale przedłużająca się wojna negatywnie wpływa na ukraińską gospodarkę. Rosnący dług i malejące zasoby zmuszają Ukrainę do bardziej strategicznego wykorzystywania każdej broni. Jednak Ukraina już zdołała wyczerpać Rosję i zepchnąć ją do defensywy. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rosyjskie zdobycze terytorialne były co najwyżej skromne. Awdijiwka na wschodzie, natarcie na zachód w kierunku Prochowska, zdobycie około trzy tysiące sto kilometrów kwadratowych, około pięćset kilometrów kwadratowych w pobliżu Kopiańska na północnym wschodzie i mniej niż pięć tysięcy kilometrów kwadratowych na całym froncie w ciągu ponad półtora roku. Do kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku rosyjskie wojska posuwały się ze średnią tylko sześć kilometrów na dobę. W pierwszych pięciu tygodniach konfliktu w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rosja zajęła obszar sto dwadzieścia tysięcy kilometrów kwadratowych. Ukraina dzielnie się broniła. Do kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odzyskała pięćdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych.
Później tego samego roku, podczas znanych kontrofensyw w Charkowie i Chersoniu, Ukraina odzyskała następne siedemnaście tysięcy kilometrów kwadratowych w ciągu zaledwie jedenastu tygodni. A jeśli spojrzysz na całą strategię wojenną Ukrainy, zrozumiesz, że jednym z największych powodów, dla których Rosja poniosła porażkę na Ukrainie, nie była technologia ani broń, lecz złe wywiady. Decyzje Putina przed inwazją były podejmowane niemal całkowicie odgórnie. Oto wyjaśnienie. Opętany tajemnicą ograniczył konsultacje do wąskiego grona najbliższych doradców wojskowych. Nawet Siergiej Ławrow, minister spraw zagranicznych Rosji, nie został poinformowany aż do dnia rozpoczęcia konfliktu, dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Rosyjscy dowódcy polowi, ćwiczący na Białorusi, nie wiedzieli, że za kilka godzin będą prowadzić pełnoskalową wojnę. Reżim Putina wydawał się na powierzchni pokojowy, ale za kulisami po cichu przygotowywali się do ogromnego ataku z zaskoczenia. Jednak tajemnica miała wysoką cenę. Nie było poważnej krytyki planu inwazji, sprzeciwu ani planu awaryjnego na wypadek niepowodzenia. Plan wydawał się możliwy na papierze, ale był przepełniony nierealistycznymi nadziejami i nadmierną pewnością siebie na każdym poziomie. Jednej nikt nie zadał najważniejszego pytania. Co jeśli nasze założenia są błędne? A były? Błędne założenia. jeden. Armia Ukrainy załamie się pod szybkim atakiem. dwa. Kijów upadnie. Przywódcy zostaną pojmani lub zabici. trzy. Większość Ukraińców powita Rosję lub po prostu pozostanie bierna. jeden i cztery. Rosyjscy szpiedzy łatwo przejęliby kontrolę na Ukrainie po zwycięstwie. Nic z tego nie nastąpiło. Ironicznie, podczas gdy Putin był wprowadzany w błąd przez własny wywiad, amerykański znał całą prawdę. Waszyngton podzielił się kluczowymi informacjami z Ukrainą i NATO na kilka miesięcy przed wojną, a choć niektórzy sojusznicy byli sceptyczni, Ukraina po cichu przygotowywała się do wojny, gromadząc broń, rozpraszając siły i wzmacniając miasta. Putin ślepo ufał służba wywiadu zagranicznego, rosyjskiej służbie wywiadu zagranicznego, która karmiła go fałszywą fantazją na temat inwazji na Ukrainę. Agenci na Ukrainie obiecywali masowe dezercje, wiwaty tłumów i niewielki opór. To, co dostarczyli, to naród w ogniu, gotowy bronić każdej ulicy. Przecenili też reakcję świata. Po aneksji Krymu w dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Zachód zrobił niewiele. Europa wciąż była mocno zależna od rosyjskiego gazu, więc rosyjscy analitycy sądzili, że kolejna inwazja spotka się tylko z symbolicznymi protestami. Ponownie się pomylili. Następstwem była jedność NATO, sankcje, globalna izolacja i fala dostaw broni dla Ukrainy. Jednej być może najgroźniejszy błąd Putina. Nie miał pojęcia, jak bardzo wydrążona była jego armia. Dlaczego? Ponieważ w reżimach autorytarnych prawda dociera na szczyt przez filtry strachu i korupcji.
Generałowie handlują paliwem, dowódcy okradają budżety, szeregowi wymieniają broń na wódkę na czarnym rynku. Więc kiedy w końcu nadszedł rozkaz inwazji, wiele rosyjskich batalionów było nie tylko niedostatecznie obsadzonych, ale też bez paliwa. Po drugiej stronie ukraińscy żołnierze byli gotowi walczyć i bronić swojej ziemi oraz dumy. Istnieje pradawna legenda ze starożytności. Nie lekceważ wroga, nawet małego. Najmniejszy robak potrafi zabić tygrysa.